Siemanko, witajcie na moim kanale, ja jestem HexJef. W dzisiejszym odcinku serii Test Przewoźników przetestujemy sobie PKS Biłgoraj. Zapraszam. Zapewne kiedy to usłyszeliście, że będzie test o PKS Biłgoraj, zastanawiacie się, którą trasę przetestuję. Przetestujemy całkiem świeżą trasę, którą uruchomili 1 września. Jest to trasa Zamość-Lublin. Jest to zupełnie nowe połączenie, bo dotychczas PKS Biłgoraj nie jeździł na tej trasie, a od 1 września już tam jeździ. A akurat to się składa, że z tego połączenia skorzystam i je przetestuję dla Was.
A więc tak, jeżeli chodzi o sam przewoźnik, to jest to już na swój sposób nowość, ponieważ PKS Biłgoraj, tak jak wcześniej wspominałem w nagraniu, nie kursował nigdy na trasie Zamość-Lublin. Dotychczas robili to inni przewoźnicy, a od jakiegoś czasu robią to prywatni przewoźnicy typu przewozy24.pl. A tutaj na przykład mamy PKS Biłgoraj. I jak to wygląda? Otóż tak. Bilet na ich przewóz możemy kupić przez aplikację e-podróżnik, co jest na pewno spoko. Wystarczy tylko kupić bilet na tej aplikacji, okazać kierowcy, że się kupiło, wtedy nie ma problemu, możemy jechać. To jest jeden plus. Drugi plus to cena. I myślę, że cenowo PKS Biłgoraj pobija wszystko i wszystkich, bo w momencie, kiedy ja jechałem, bilet kosztował 17 zł, a dotychczas na tych trasach jeszcze parę lat temu pamiętam, że przejazd kosztował 25 zł. Czyli naprawdę bardzo atrakcyjnie. I przypominam, bez żadnej zniżki. To jest cena podstawowa, także tym bardziej wow, że można w takiej cenie przewozić. No ale dobra, ktoś powie, no cena ceną, a jak komfort? Powiem tak. Było dobrze, naprawdę. Muszę przyznać, że pod tym względem przejazd był bardzo dobry i nie czułem jakiegoś dyskomfortu w czasie podróżowania z Zamościa do Lublina PKS-em Biłgoraj. Tu jest naprawdę całkiem dobrze. Wiadomo, ktoś powie, że to bus, to pewnie niewygodnie było. Dla kogoś, kto ma 1,86 m wzrostu, było całkiem dobrze. Także jeżeli ktoś jest parę metrów tego co ja, na spokojnie będzie mógł z tym jechać. No i cena nie jest też zła. To też na plus. A rozkład jazdy. No tu mogło być trochę lepiej, no tylko 4 odjazdy. Ktoś powie, no niby spoko, może to dopiero początek. I coś może być na rzeczy, ponieważ są tu i ówdzie pogłoski o tym, że w najbliższym czasie może być takich odjazdów z Zamościa do Lublina znacznie więcej już w tym roku. Czy tak będzie? Zobaczymy. Na pewno liczę na to, że będzie takich odjazdów więcej, bo osobiście myślę, że PKS Biłgoraj zaliczył udany debiut na tej trasie. A więc podsumowując, czy PKS Biłgoraj to dobry przewoźnik na trasie Zamość-Lublin? Jeżeli pochodzi pod tym względem, zdecydowanie tak. Całkiem atrakcyjna cena po 17 zł. Jeśli chodzi o czas przejazdu, to wynosi on 1,5 godziny, więc na tej trasie jest to akceptowalny wynik. A jednocześnie mamy tutaj też to, że jeszcze mamy całkiem niezły komfort w postaci dodatkowych gniazd na USB do ładowania telefonu, a nawet lampkę. Tak, jest coś takiego. Tylko jest trochę dla mnie umiejscowione za wysoko. Powinno być to pod fotelem, jak na przykład w pociągach, a nie gdzieś tam na górze. To jedyny minus, jaki mogłem odnotować. A tak, to jest całkiem w porządku i wygodnie.
A wy jechaliście już PKS-em Biłgoraj na trasie Zamość-Lublin? A może chcecie, abym przetestował PKS Biłgoraj na jeszcze jakiejś innej trasie? Dajcie znać w komentarzu. Oczywiście zapraszam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji dla kanału. Pamiętajcie o moich social mediach, a dziś na tyle. Żegnam Was HexJef, cześć.